Czy wiesz, że 78% powietrza, którym oddychasz, stanowi azot? Dzięki Plo-N BioLider ten azot jest dostępny dla Twoich roślin. Teraz miliardy endofitycznych bakterii pracują dla Ciebie. Endofityczne bakterie kolonizują zielone części rośliny i przy pomocy enzymu nitrogenaza przemieniają azot atmosferyczny do formy NH4. W ten sposób Plo-N BioLider może dostarczyć nawet 40 kg azotu Twoim uprawom. Azot bezpośrednio zamienia się w aminokwasy. Plo-N BioLider. Twój pierwszy wielki krok w zielony ład.